Witajcie ponownie na naszym kanale. W dzisiejszym filmie usłyszycie o rzeczach, które powodują nieprzespane noce u naukowców. Mówimy o niewyjaśnionych tajemnicach, problemach, których nie można rozwiązać i odkryciach, które w jakiś sposób wydają się nie na miejscu. Dla każdego, kto nie jest naukowcem, będzie to fascynujące spojrzenie na zagadki, zarówno starożytne, jak i współczesne. Tak więc zapraszam do oglądania. W 2016 roku UNESCO ogłosiło, że tajemnicze dolmeny w Antequerze w Hiszpanii otrzymują status światowego dziedzictwa. Jest to odpowiednie uznanie dla tych starożytnych cudów i mamy nadzieję, że dzięki temu zostaną rozwiązane tajemnice, które skrywają. To starożytne miejsce składa się z dolmenów Menga i Viera, Tolosa el Romeral oraz pomników przyrody La Peña de los Enamorados i Torcal de Antequera. Większość historyków i archeologów zgodziła się, że zostały zbudowane około 5000 lat temu przez starożytnych rolników, ale niewiele więcej o nich wiadomo. Ich historia pozostaje tajemnicą. Każdy z nich słynie ze swojego znaczącego położenia geograficznego. Przykładowo, podczas przesilenia letniego słońce świeci nad szczytem Peña de los Enamorados i wzdłuż linii korytarza wejściowego dolmenu Menga. Kolejną zagwozdką jest to, że najcięższy z kamieni w tym miejscu waży 180 ton. Dla porównania, najcięższy ze wszystkich kamieni w Stonehenge w Anglii ma zaledwie 40 ton. Naukowcy nie mają pojęcia, w jaki sposób twórcy dolmenów przetransportowali kamienie tej wielkości. Podczas gdy mówimy o rzeczach, które wydarzyły się 5000 lat temu, jest to również mniej więcej ten sam czas, kiedy powstał tzw. cmentarz olbrzymów w Chinach. Szczątki pochowanych tam osób zostały odkryte w lipcu 2017 roku. Co najmniej jeden z mężczyzn miał 1,90 m wzrostu, a sporo z nich miało 1,80 m. Chociaż takie wysokości są dziś powszechne, mężczyźni w grobach górowali nad większością im współczesnych i uważa się również, że byli niezwykle silni. Jest to niezwykła cecha w dzisiejszych Chinach i prawdopodobnie była jeszcze bardziej niespotykana 5000 lat temu w epoce neolitu w Chinach. Nie wiadomo, w jaki sposób tak wielu z tych niezwykle wysokich ludzi zebrało się w jednym miejscu. Naukowcy uważają, że ich wzrost mógł wynikać z niskiej gęstości zaludnienia i dostępu do bogatych w białko dużych zwierząt łownych, ale nie zostało to udowodnione.
Ruiny Casa Grande, które znajdują się w Coldridge w Arizonie, są uznawane za amerykański zabytek narodowy. Struktura jest największym i najbardziej znanym dziełem ludu Hohokam, który historycy lubią nazywać panami pustyni. Wykazali się zaawansowaną wiedzą z zakresu budownictwa i inżynierii, tworząc kanały irygacyjne i struktury na środku pustyni. Casa Grande to wieża strażnicza wysoka na 4 piętra, ważąca łącznie ponad 3000 ton. Uważa się, że Casa Grande funkcjonowała częściowo jako obserwatorium astronomiczne, ponieważ 4 ściany są skierowane w stronę punktów kompasu, a niektóre okna są ustawione zgodnie z pozycjami Słońca i Księżyca w określonych porach. Co zaskakujące, przeznaczenie jednej z największych prehistorycznych budowli, jakie kiedykolwiek powstały w Ameryce Północnej, pozostaje nieznane. Z powodów, których można się dziś tylko domyślać, tubylcy opuścili wioskę około 1450 roku. A teraz pomówmy o mumii starożytnej perskiej księżniczki, która pojawiła się w pakistańskim Beludżystanie w 2000 roku. Ubrana była w piękną, złotą koronę i umieszczona w drewnianym sarkofagu. Cały sarkofag został następnie umieszczony wewnątrz większej rzeźbionej kamiennej trumny. Inskrypcja na złotym napierśniku głosiła, że była to stosunkowo nieznana Rodogune, córka króla perskiego Kserksesa II. Była to pierwsza perska mumia, jaka kiedykolwiek została znaleziona i mówiono, że ma 2600 lat. Jednak po dalszych badaniach mumia okazała się archeologicznym fałszerstwem i prawdopodobnie ofiarą morderstwa. Analiza wykazała, że mumia miała mieć zaledwie około 250 lat, a inskrypcje na napierśniku nie były napisane poprawnie gramatycznie po persku. Gdy kłamstwo wyszło na jaw, rozpoczęło się śledztwo w sprawie możliwego morderstwa, jednak sprawa nigdy nie została rozwiązana. Minaret Jarkurgan w południowym Uzbekistanie jest pięknym punktem orientacyjnym i imponującym widokiem. Byłoby to jeszcze bardziej imponujące, gdybyś patrzył na niego 800 lat temu, ponieważ wtedy był prawdopodobnie 2 razy wyższy niż teraz. XII-wieczny minaret został zbudowany w niezwykłym stylu charakteryzującym się falistymi ścianami wykonanymi z cegły, bawiąc się w ten sposób perspektywą widzów na ziemi i sprawiając, że wydaje się, że sięga wyżej w niebo niż w rzeczywistości. Obecna wysokość wieży wynosi 21,6 metra i ma średnicę 540 cm.
natomiast jej pierwotna wysokość prawdopodobnie wynosiła aż 40 metrów. Niestety nikt nie wie, co stało się z resztą minaretu. Wróćmy teraz ponownie do tematu mumii. Skany tomografii komputerowej starożytnej egipskiej mumii ujawniły nigdy wcześniej niewidzianą technikę stosowaną do zachowania mózgu. Naukowcy analizowali szczątki kobiety, która mieszkała w mieście Asyut 3200 lat temu, znanym jako Hatason. Skany pokazały, że jej mózg wciąż znajdował się w jej czaszce spoczywającej na stosie ciemnego materiału, który uważano za osad. Kości jej nosa były nienaruszone, co sugeruje, że nikt nie próbował usunąć jej mózgu. Gdyby została zmumifikowana 1000 lat później, mózg zostałby usunięty. Ktoś najprawdopodobniej eksperymentował z technikami mumifikacji. Dodanie osadu do czaszki z mózgiem w środku to metoda, której wcześniej nie widziano. Nie odbiegając zbytnio od tematu, spójrzmy wstecz na odkrycie z 2014 roku. Między 2300 a 2500 lat temu w górach Ałtaju na Syberii pewien mężczyzna dostał poważnego urazu głowy, który spowodował u niego zakrzep krwi między mózgiem a czaszką. Potem prawdopodobnie miałby silne bóle głowy i problemy z poruszaniem się. I tak być może w celu wyleczenia go bez wiedzy i narzędzi dostępnych dla współczesnych neurochirurgów wykuto w jego czaszce dużą dziurę. Mimo tego mężczyzna przeżył. Wiemy o tym, ponieważ jego czaszka odkryta na Syberii została przeanalizowana wraz z dwiema innymi czaszkami z tej samej epoki, które również noszą ślady trepanacji, najstarszej znanej formy neurochirurgii. Ludzie z plemienia Pazyryk, do którego należały czaszki z gór Ałtaju, byli biegli w obróbce kości zwierzęcych w celu wytwarzania różnych narzędzi i przedmiotów. Ta wiedza prawdopodobnie pomogła im w próbach chirurgicznych na ludziach, chociaż archeolodzy uważają, że kultura mogła być również wspomagana przez niektóre nauki medyczne pochodzące ze starożytnej Grecji. Jednak Syberia znajduje się tysiące kilometrów od Grecji. Czy jest to dowód na to, że koczownicze plemiona Syberii miały kontakt z najbardziej zaawansowanymi ośrodkami medycznymi starożytnego świata? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, a jako pierwszy dowiesz się o nowym filmie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!